Dzisiaj pokażę Ci, jak uzyskasz dostęp do ustawień Twojej kamery samochodowej, a także przejrzeć nagrane zdarzenia, które kamera automatycznie wyzwala. Kiedy jesteś w jednostce z kamerą w GPSTab, masz tutaj pasek ustawień. Pasek ustawień zawiera informacje o samej kamerze, kiedy ostatnio była widziana online, do której sieci jest podłączona, a także stan kalibracji. Kamery muszą być skalibrowane podczas pierwszej instalacji. Pomoże to kamerze rozpoznać ostre hamowanie, gwałtowne skręty i nagrywanie zdarzeń wyzwalanych w razie wypadków. Ta kamera nie jest skalibrowana, dlatego możesz przegapić określone zdarzenia nagrane na wideo. Jeśli wejdziesz do ustawień, możesz wyłączyć funkcję wydarzeń kierowcy, więc jeśli nie chcesz, aby twój kierowca był w ujęciu, możesz to wyłączyć tutaj. Nadal będziesz mógł odbierać nagrania z kabiny, po prostu nie będzie do nich podłączony film, więc jeśli kierowca nie ma zapiętych pasów bezpieczeństwa lub rozmawia przez telefon, otrzymasz powiadomienie o alarmującym wydarzeniu podczas jazdy, ale nie będziesz w stanie fizycznie zobaczyć zdarzenia, jeśli kamera jest wyłączona. Mamy również minuty bezczynności, aby przejść w stan gotowości, gdy ciężarówka będzie bezczynna przez dziesięć minut. Kamera przejdzie z trybu online do trybu gotowości, obecnie jest to ustawione w systemie na dziesięć minut. Jeśli wprowadzisz tu jakieś zmiany w ustawieniach, upewnij się, że klikniesz zapisz i wyjdziesz z części ustawień. Podczas przewijania w dół będziesz mieć wszystkie nasze nagrane wydarzenia. Te wydarzenia automatycznie otrzymają plik wideo wysłany do Twojego portalu, gdy nastąpi to wydarzenie. Kalibracja tutaj jest bardzo ważna. Wciśnięty przycisk to czerwony przycisk na samej kamerze, który zrobi szybkie zdjęcie i wyśle je bezpośrednio do Ciebie jako admina. Hamowanie i gwałtowne skręty są typowymi wskaźnikami zaistnienia wypadku. To te, które będą wysyłane tutaj, a następnie możesz pobrać więcej danych, jeśli zajdzie taka potrzeba. Twoje zdarzenie ograniczenia prędkości będzie po prostu zdarzeniem wyzwalanym i zostawi znacznik czasu i lokalizację miejsca, w którym się odbyło, a także powiadomienia wibracyjne. Kalibracja kamery jest bardzo ważna, aby nie przytłoczyć cię zbyt wieloma zdarzeniami sygnalizującymi. Będziesz również mógł zobaczyć zdarzenia rozpraszające kierowcę podczas jazdy, a jeśli masz włączone urządzenie w kabinie, otrzymasz powiadomienia, że kierowca pali, je lub pije podczas jazdy, a także korzysta z telefonu komórkowego lub jeśli jego pas bezpieczeństwa nie jest zapięty. Pamiętaj, że są to wszystkie zdarzenia wyzwalane automatycznie wysyłane przez samą kamerę. Twoje aparaty są wyposażone w studwudziestoośmiogigabajtową kartę S D, którą zwykle zastępuje się co dwanaście dni w przypadku kierowcy i osiem do dziesięciu dni w przypadku zespołu kierowców, co oznacza, że jeśli ulegniesz wypadkowi, a aparat jest w trybie offline, możesz usunąć obiekt fizyczny z ciężarówki i wyciągnąć kartę S D, aby pobrać wszystkie potrzebne materiały wideo. Jeśli masz inne pytania lub chcesz zmienić konfigurację dla dowolnego z wyzwalanych przez Ciebie zdarzeń, skontaktuj się z naszym zespołem pomocy technicznej. Dziękuję.